Hej, usłyszałem takie słowa niedawno, że czasy w uwodzeniu się zmieniły, że to nie jest to, co już teraz, że kiedyś ktoś przyjechał Mercedesem 124 czy jakimś tam SL-em i wyglądał po prostu jak Bóg, bo były trzy takie w danym mieście, czy niemieckie blachy robiły furorę, czy po prostu ktoś mówił, że przyjechał z Hamburga <laughs> czy z Berlina. To mówimy o czasach 30-40 lat temu. No i to zupełnie inaczej wyglądało. Dziewczyny kochały gangsterów, no bo to było takie modne kiedyś i tak dalej, i tak dalej. I takie coś słyszałem. Oczywiście od kogo można takie coś usłyszeć? Nie usłyszysz czegoś takiego od osoby, która ma doświadczenie, która wie, jak funkcjonuje świat kobiet, jak funkcjonują umysły kobiet. Taka osoba czegoś na pewno takiego ci nie powie. Bardzo często to są inteligentne osoby, oczywiście, że tak, bo to akurat powiedział inteligentny człowiek, ale inteligentny człowiek, który nie ma pojęcia kompletnie o kobietach. Z moich obserwacji życiowych, oczywiście, że czasy się zmieniły, 124 Mercedes już nie będzie na takim topie, jak był kiedyś, pomimo tego, że dalej ten egzemplarz kosztuje <laughs> jakąś tam kwotę. Już te berlińskie blachy nie wrócą do nas. Czasy gangsterów, no kobiety już wolą w dzisiejszych <laughs> czasach, fakt faktem, że wolą biznesmenów, no niestety tak się teraz mówi, że wolą tych biznesmenów, <laughs> że w Warszawie podobno jak zapłacisz w wielu gronach no, gotówką, to już jesteś taki podejrzany, nie tak jak było kiedyś, że super, że masz walizkę <laughs> pieniążków, wtedy jest elegancko. Teraz to już się wszystko podobno pozmieniało, tak. Ale jak zwrócicie uwagę, w każdym mieście mieszka kilku asów, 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 którzy to oni wykładają karty kobietom i jakkolwiek by się czasy nie zmieniły, za 50, za 100, za milion lat zawsze będzie kilku asów, którzy będą robili z tymi kobietami co chcą, jak chcą i gdzie chcą. Po prostu typ osobowości, charyzma, osobowość, czasami otoczka. Wiele, wiele rzeczy, które się na to składa. Czasy jeszcze są gorsze w cudzysłowiu dla, można powiedzieć, facetów i dla relacji, ponieważ trudniejsze wielokrotnie, ponieważ kiedyś staliśmy na trzepaku, staliśmy na podwórku, cały czas była jakaś interakcja, teraz ludzie się zamykają w domach, siedzą cały czas w internecie, patrzy w komórkę od rana do wieczora i cofając 20 lat do tyłu, to patrząc na wszystkich moich znajomych, to na 100 tysięcy, <laughs> na 100 tysięcy facetów, których znałem, to no kilku, kilku.